Więc teraz przelecimy przez popsuty portal do Mroźnego Królestwa i to bez żadnych życzeń? Powiedz, że wszystko będzie dobrze, Tru.
Wszystko będzie lepiej niż dobrze. Zobaczysz. Znajdziemy królową lodu, potem kryształka i uratujemy festiwal. I wypowiemy zimowe życzenia pod drzewem życzeń. To będzie najmagiczniejsza zima życzeń, jaką mieliśmy.
Obiecujesz?
Kocie słowo.
Spójrz, Tru! Pasmo wiecznego mrozu!
Szronek poleciał z tęczowego zamku prosto do tęczowego miasta. Szybko, Kłębuszko, tęczowy król czeka na nas. Dzięki, Kłębuszko, stąd już pójdziemy.
Czy na pewno musimy iść do Lodowego Królestwa, Tru? Bo wiesz, brrr, ziąb.
Tęczowy król nas potrzebuje. Jeśli prędko nie zatrzymamy Szronka, zamarznie nasze drzewo życzeń.
Stać! To znaczy chwila! Jeśli dotkniecie wiecznego mrozu, zamarzniecie i nie będziecie mogli się ruszyć.
O, no tak.
Proszę!
Śmieszne uczucie. <laughs>
Wow, niech ktoś wyłączy wirowanie! Uff.
Jak widzicie, lustro do Lodowego Królestwa jest rozbite. Nie mogę się przez nie skontaktować z moją siostrą.
Użyj magii, by skleić je z powrotem.
Próbowałem, ale szkło z Lodowego Królestwa jest tak zimne, że moja tęczowa magia nie może tego chłodu pokonać.
Więc po prostu przez lustro, tak jak Szronek. I poprośmy o pomoc.
Ale nie wiadomo, gdzie dokładnie wylądujemy.
A ponieważ tam jest tak strasznie zimno, to może być groźne.
Na pewno będziemy potrzebowali życzeń.
Ale ja już je wszystkie zużyłam, by zabezpieczyć mieszkańców na festiwalu Zimy Życzeń. Może drzewo życzeń da mi jeszcze kilka.
Więcej życzeń?
Nigdy nie prosiłaś o więcej życzeń, co, Tru?
Nie, ale drzewo życzeń zawsze pomagało mi w potrzebie.
Teraz jesteśmy w wielkiej potrzebie, więc pora wrócić do drzewa życzeń. Wracajcie szybko, Tru! Zanim tęczowe królestwo stanie się królestwem mrozu. Pamiętajcie, lustro jest stłuczone, więc nikt nie wie, gdzie dokładnie wylądujemy. Może być niebezpiecznie. Jesteście na to gotowi?
Jesteśmy!
Jesteśmy!
Dobrze, za mną!
Znaczy nie jesteśmy! Ja nie jestem!
U, to jest lodowy zamek!
Wow, jest bardzo piękny. Nawet wieczny mróz tu wygląda inaczej.
A, zamarzłem!
Spokojnie, Bazyli. Miejsce wiecznego mrozu jest właśnie tutaj, gdzie nie stanowi dla nikogo zagrożenia.
Phew. A, a mówiłeś, że wcale nie jest groźny!
Czy ten wieczny mróz nie powinien być wieczny?
Nie jestem pewny, ale moja siostra będzie znała na to odpowiedź, gdybyśmy tylko wiedzieli, gdzie ona jest.
Szronku! Szronku? Gdzie jesteś? O, jeszcze tutaj! Lód, lód, gdzie ten chłód, mój szronek by powrócić mógł? Niech wreszcie mróz i tam, i tu zamrozi wodę już, już, już. Wracaj, szronku, gdzieś podział się, tak bardzo potrzebuję cię. Zima słabnie z dnia na dzień, zabawę przerwij i to zmień. Twój dotyk jest potrzebny tu, by lód nareszcie wszystko skuł. W królestwie lodu zgubę czuć natychmiast, tu proszę cię wróć.
<clears throat>
Och, <laughs> tęczowy król? Mroźno cię widzieć, bracie.
Ciebie też tęczowo widzieć. Pamiętasz Tru i Bazylego?
Witam w moim lodowym zamku. Szkoda tylko, że widzicie go teraz w takim opłakanym stanie. <laughs> Szronek!
Wołanie Szronka raczej nic nie da, wasza wysokość.
Szronek jest w tęczowym królestwie.
Ale jak?
Przeszedł przez magiczne lustro i stłukł je.
I teraz prawie całe tęczowe królestwo jest pokryte wiecznym mrozem.
Więc oba nasze królestwa są w strasznych tarapatach.
Co masz na myśli?
Bez Szronka mój zamarznięty raj się... A! Roztopi!
Ale czy ten wieczny mróz nie trwa wiecznie?
Jeśli Szronek tu jest, tak. On ma taką magiczną więź z wiecznym mrozem.
A, woda! Woda kapie!
Tym bardziej musimy sprowadzić Szronka z powrotem tak szybko, o, jak się da.
Ale ty musisz z nami po niego pójść. On słucha jedynie ciebie.
Z mroźną chęcią poszłabym z wami po tego łobuziaka. Ale bez Szronka ja muszę zadbać, by moje królestwo było bezpieczne i zmrożone.
Musisz z nami iść, albo powiedz, jak sprowadzić go do domu.
Cóż, użyjcie życzenia, które mi dałeś na zimę życzeń.
Tak, niebieskie życzenie możliwości. To niezwykłe życzenie może samo wybrać, kim chce być.
Bierzemy! Znaczy, e, możemy je pożyczyć, wasza lodowatość?
O, <laughs> oczywiście, ale jest z pozostałymi skarbami w lodowej galerii.
E, to dość daleko.
Damy radę. Weźmiemy to życzenie i sprowadzimy tu Szronka w okamgnieniu.
Dziękuję, Tru. Sprowadźcie Szronka jak najszybciej. Tak za nim tęsknię. O, zajmę się tym. W drogę! W drogę!
Hmm, kryształek nazywany szronkiem jest już blisko. Groźny lodowy kryształ zaraz tu będzie.
Dlaczego zbliża się do drzewa życzeń?
Błyskotki! Na festiwalu Szronka interesowały lśniące ozdoby.
Tak, lśniący obiekt mógłby odciągnąć go od drzewa. Hej, mały, chciałbyś się tym pobawić? Ha!
Bardzo błyszczący! Ha, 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 ha! Ha, ha, ha. Jeśli mam zamarznąć na bliżej nieokreślony czas...
Jest mi zimno, ale także i przyjemnie.
Ponieśliśmy porażkę.
Wszystko w rękach Tru i młodego Kitinatiego.
Uuu, sądzę, że już niedaleko. Uff.
Nigdy więcej nie będę żartował z mojego futerka. Dziękuję ci. Kocham cię.
Nie, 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 nie mogę się unosić w tym zimnie.
Musi być jakiś sposób, żebyśmy szybciej przeszli po tym lodzie.
O, wiesz, ślizganie jest zdecydowanie szybsze. Tęczowy królu, czy mogę cię popchnąć?
Popychaj, Tru! <laughs> Dzięki tęczom! To jest szybsze niż chodzenie.
<laughs> Patrz na to, Bi!
<laughs> Ale super! To jest szybsze niż spacer!
Ha, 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 ha. Ale frajda! <laughs>
<laughs>
Co to za dźwięk?
Brzmi jak pękający lód.
O nie! To jest pękający lód! Lód topnieje, tak jak zamek królowej.
Na wodnistą biel utknęliśmy.
Jak dotrzemy do lodowej galerii?
Nie możemy się teraz poddać. Czas na moje pierwsze życzenie. Zizasu, chodź no tu! Do dzieła, Chwyciu! Życzenie działa już!
Chwyciu, musimy podpłynąć do siebie nawzajem. Pomożesz nam?
Wow! Tru, mm, jak się stęskniłem.
Nie zapomnijcie o mnie!
Spokojnie, już cię przyciągam.
Dziękuję, Chwyciu!
Chwyciu, teraz musimy się dostać do lodowej galerii. O tam daleko. Pomożesz nam w tym? Zatem rób swoje, Chwyciu. Tak, tak, tak! Rozciągnij się najdalej jak możesz, Chwyciu. Okej, trzymajcie się mocno, kochani.
Trzymać się? Czego mam się?
Obłędny oranż! Wspaniałe wyjście z sytuacji!
A, zimna woda na pupie! A!
O, ho, ho, ho! Ależ to było orzeźwienie! Aż mam ciarki!
Dzięki, Chwyciu. Bez ciebie by nam nie wyszło. Teraz wracaj na miejsce.
Znajdźmy to życzenie i wróćmy już do domu.
Jasne, Bi. Najpierw trzeba znaleźć drzwi.
Och, o, na boski bez... Ja, ja, ja nie spodziewałem się was. Cześć! Jesteśmy tu za zgodą Lodowej Królowej, mojej siostry, i musimy koniecznie wejść do tej galerii. Możecie wskazać nam drzwi? Raczej nie sądzę, żeby ci lodowaci strażnicy nas tam wpuścili.
Czy też uważasz, że to trochę dziwne?
No, opuszki mi coś zdrętwiały.
A oni tak samo się ruszają.
Och! Aha!
Są jak refleksy z tanecznej kuli królowej. Wydaje się, że ich jest dużo, a tak naprawdę jest tylko jeden.
Rety, to jak my go znajdziemy?
Dzięki życzeniom! Przyszedł czas na drugie z nich! Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, Widzusiu! Życzenie działa już! Widzusiu, tam w środku ukrywa się lodowy strażnik. Mógłbyś pomóc mi go znaleźć?
Aha!
O, mam go!
Ostrożnie, Tru!
Przepraszam!
O, on jest tylko maleńką kostką lodu.
Jest coś bardzo ważnego, co musimy wziąć z lodowej galerii. Czy wpuścisz nas do środka? Twoje królestwo się topi. Gdy wieczny mróz zaczął rozprzestrzeniać się u nas, u was występują roztopy. Przyszliśmy pomóc. Wpuścisz nas tam?
A te drzwi są ciut za małe. O, od razu lepiej.
Dzięki, Widzusiu, bardzo nam pomogłeś. Zuzi, za na miejsce wracaj!